One, two, three, he's able. Woo! He's able. He's able. I know that he can do it. He said, with all of my heart. Come on, clap like this, come on. I'm gonna worship you with all of my heart. Oh Lord, yeah. I praise your name. All right.
Lord, you are so
I get feeling in my heart, feeling in my soul.
Feeling in my soul.
Oh, I can feel it from the crown of my head to the bottom of my toe.
Lord, I know.
Oh no, Jesus.
Oh, Jesus is real.
Ponad dwieście osób wzięło udział w powiatowym marszobiegu wiosennym, który odbył się w ostatnią sobotę maja. Tym razem trasa licząca około dziesięć kilometrów prowadziła do rezerwatu Świnia Góra w gminie Bliżyn, gdzie na wszystkich uczestników czekał smaczny posiłek i wiele dobrej zabawy.
Na koniec trwającej kilka godzin udanej zabawy odbyło się losowanie dwóch rowerów ufundowanych przez stałego sponsora powiatowych marszobiegów, firmę Wtórpol. Po raz kolejny organizator marszobiegu, którym jest Starostwo Powiatowe w Skarżysku-Kamiennej, udowodniło, że powiat skarżyski pełen jest atrakcyjnych, pięknych krajobrazów i że imprezy organizowane pod patronatem powiatu do nudnych nie należą.
Jak zem się zalicą jedny sobucance, jak zem się zalicą jedny sobucance, to mi gotowała, to mi gotowała, to mi gotowała kluski na śmietance.